Tunel pod Świną w Świnoujściu, otwarty w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to nie tylko inżynieryjne arcydzieło, ale też obiekt wzbudzający duże zainteresowanie podczas intensywnych opadów deszczu. Wielu mieszkańców i turystów zastanawia się, czy tunel jest bezpieczny w czasie ulewy? Czy istnieje ryzyko zalania? Sprawdziliśmy, jak działa system ochrony i co naprawdę dzieje się pod ziemią, gdy nad Świnoujściem przechodzi nawałnica. W czasie intensywnych opadów deszczu w tunelu rzeczywiście można zauważyć wodę spływającą po ścianach oraz wilgotną jezdnię. W mediach społecznościowych pojawiają się nagrania pokazujące kałuże i mokre fragmenty nawierzchni, co dla niektórych wygląda niepokojąco. Jednak eksperci uspokajają, takie zjawiska są przewidziane w projekcie i nie stanowią zagrożenia dla użytkowników tunelu. Najważniejszym elementem, który chroni tunel przed załaniem, jest jego system odwodnienia. Wzdłuż jezdni i pod powierzchnią konstrukcji znajdują się specjalne kanały odprowadzające wodę. Gdy tylko deszcz zaczyna padać, woda trafia do studzienek i jest pompowana na zewnątrz do systemu kanalizacji deszczowej. W sytuacji ekstremalnej, gdyby opady były wyjątkowo intensywne, uruchamiane są dodatkowe pompy, które mają na celu przyspieszone usuwanie wody. Cały system pracuje automatycznie, oparty na czujnikach wilgoci i poziomu wody. Tunel pod Świną jest jednym z najnowocześniejszych tego typu obiektów w Polsce. Na całej długości znajduje się monitoring wizyjny oraz systemy czujników, które na bieżąco rejestrują poziom wilgoci, obecność wody, a także jakość powietrza. W razie zagrożenia system automatycznie może włączyć alarmy, a w ostateczności zablokować wjazd do tunelu. Dotychczas nie odnotowano sytuacji, w której tunel musiałby zostać zamknięty z powodu deszczu. Działa on stabilnie, również w trudnych warunkach atmosferycznych. W czasie intensywnych ulew tunel pozostaje przejezdny, jednak kierowcy powinni zachować ostrożność. Wilgotna nawierzchnia może być śliska, a ograniczona widoczność w połączeniu z refleksami światła od wody na jezdni może utrudniać jazdę. Warto w takich warunkach zdjąć nogę z gazu, zachować większy odstęp od pojazdu poprzedzającego i nie wykonywać gwałtownych manewrów. Podsumowanie: mimo że podczas ulewy w tunelu pod Świną można zauważyć wodę spływającą po ścianach czy wilgotną nawierzchnię, nie oznacza to, że tunel jest zagrożony załaniem. Wręcz przeciwnie, wszystkie takie zjawiska są pod kontrolą i stanowią element przewidziany w konstrukcji. Dzięki zaawansowanym systemom odwodnienia, czujnikom i monitoringowi, tunel funkcjonuje sprawnie i bezpiecznie nawet w trakcie najbardziej intensywnych opadów. Nie zapominajmy, komu zawdzięczamy tunel w Świnoujściu.
W obliczu obecnych debat warto przypomnieć fakty. To właśnie Joachim Brudziński z Prawa i Sprawiedliwości był politycznym inicjatorem budowy tunelu w Świnoujściu, jednej z najważniejszych inwestycji infrastrukturalnych ostatnich lat w regionie. To PiS doprowadził tę inwestycję do finału, skutecznie pozyskując środki i nadzorując realizację projektu od decyzji po wbicie pierwszej łopaty. Nie można też pominąć lokalnego zaangażowania. Prezydent Janusz Żmurkiewicz oraz jego zastępczyni Barbara Michalska odegrali kluczową rolę w dopilnowaniu szczegółów i codziennej koordynacji inwestycji.
Słońce praży, piasek parzy, kto może nad morze, kto marzy. Wakacje, lato, czas beztroski, fale szumią, mewy czeszą bosko. Nad morze, nad morze, kto może, rzuć wszystko, spakuj walizę. Wakacje, lato, czas na przygodę. Nadmorskie miasteczko już na nas czeka młode. Para buchnie, lody topnieją. Plażowicze w słońcu się śmieją, zamki z piasku, muszelki małe, wieczorne ogniska, opowieści niebanalne. Nad morze, nad morze, kto może? Rzuć wszystko, spakuj walizę. Wakacje, lato, czas na przygodę. Nadmorskie miasteczko już na nas czeka młode. Para buchnie, lody topnieją. Nadmorskie miasteczko już na nas czeka młode. Para buchnie, lody topnieją. Wiatr we włosach tańczy hulańca, słona woda ciało tuli do końca. Zapomnij o troskach, o codziennym zgiełku. Nad morzem znajdziesz ukojenie i spokój wielki. Nad morze, nad morze, kto może, rzuć wszystko, spakuj walizę. Wakacje, lato, czas na przygodę. Nadmorskie miasteczko już na nas czeka młode. Para buchnie, lody topnieją. Nadmorskie miasteczko już na nas czeka młode. Para buchnie, miasteczko już na nas czeka młode.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eswinoujscie kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.